Przyszłam tutaj z wami po to, bo doskonale wiecie, że zastąpić kolorowy świat gier jest bardzo trudno. Jednak to jest nasza jedyna alternatywa, żeby szukać atrakcji na zewnątrz, z daleka od monitora i światła ekranu. Dlatego na dziś zaproponowałam wam atrakcję, która jest naprawdę szokowa, wybuchowa, kolorowa i naprawdę taka, że można powiedzieć, że jest wyjątkowa. I oczywiście nie jest powtarzalna za każdym razem, natomiast chcę wam pokazać drogę. Macie mnóstwo rzeczy do wyboru, takich zwykłych, prostych. Można y, rzucać krzyżkami do kosza, można rzucać. Można robić wyścigi, podchody, można organizować mnóstwo, wiele atrakcji, prawda? Robić kaczki na stawie, tak? Co żeśmy robili?
Nuda.
Wszystko nuda? I tak będzie, słuchajcie. I to będzie odpowiedź, którą będziecie słyszeli zazwyczaj. Ja mam nadzieję, że to, co zaproponuję wam dziś, to nie będzie nuda. Co ty na to?
Będzie nuda.
A skąd wiesz?
No bo wiem.
No to próbujemy?
Nuda.
No dobra.
Nuda.
Próbujemy? Piątka.
Ja mówię nuda.
Każdy z was dostanie po dwa magiczne worki. One są kolorowe, a w środku jest coś. Proszę dla mamy. Proszę. Chłopaku, to jest tak jak w grze. Liczy się czas.
Ja wam jem!
Trzy, dwa, jeden, start! Uuu!
Zabieram wam!
Nie masz jeszcze, zobacz, sypie się. Dobra, słuchajcie, a teraz wszyscy razem za ręce i skok do góry. Trzy, dwa, jeden, start!
Myślę, że każdy dzień następny będzie tak samo fajny, jak był dzisiejszy. Myślę, że nie, nie, nie będziemy już tacy brudni jak dzisiaj, ale na pewno będzie jakaś rewelacyjna zabawa dla nas i dla niego.
Kolorami gra.
Słuchajcie, zadziałało?
Zadziałało. Chyba się podobało, co?
Nuda? Była nuda czy nie?
Nie.
No widzisz? Żeby podsumować dzisiejszy dzień, zrobimy kontrakt, który od dziś będzie obowiązywał w waszym domu. To, co jest niezmiernie istotne, to czas przed ekranem, którego absolutnie musicie przestrzegać. Proszę, zapisuję pierwszy punkt.
I chyba dzisiaj będę, dzisiaj będę tęczowy!
Czas ekranowy.
Oj, dziękuję.
Punkt drugi. Kodeks złości.
Mamo, dziękuję.
Przestrzegamy kodeksu złości.
Ty masz, ty masz włosów.
Ja napiszę, a ty podpiszesz, dobrze?
Siadaj na razie.
Proszę.
My mamy włosów kolorowych.
Tu. Dobra. A trzecie.
Jeden.
Nagradzamy się i wspieramy. Posłuchajcie, jak dobrze wiecie, to zadziałało dzisiaj i na chwilę, prawda? Jest super czas, jest kolorowo, dzieci są zachwycone, ale wrócą do domu i będzie to samo.
Ja chyba jak... Tak. Mamo, ty masz w nos, ty masz w...
Więc to, co jest dla was najważniejsze, to to, żeby organizować tego typu rzeczy, starać się, myśleć nad nimi i nie, łatwo nie będzie.